Ile czasu? How much time? Spójrz w górę. Look up.
Ktoś dzwoni, somebody's calling. Pada deszcz, it is raining. Nadchodzi zima, winter is coming. Boli mnie głowa, my head hurts. Autobus się spóźnia, the bus is late. Coś się przypala, something is burning. Zupa jest gorąca, the soup is hot. Daj mi chwilę, give me a moment. Do zobaczenia jutro, see you tomorrow. To dobrze wygląda, it looks good. Woda jest zimna, the water is cold. Ah. Wszyscy są szczęśliwi, everyone is happy. Słońce świeci, the sun is shining. To jest pomyłka, this is a mistake. Wejdź do środka, come inside. Czekaj na zewnątrz, wait outside. Skręć w lewo, turn left. Kolacja jest gotowa, dinner is ready. Czas minął, time is up. Drzwi są zamknięte, the door is locked. Nie znam go, I don't know him. Co się stało? What happened? To jest trudne. This is difficult. Kto to jest? Who is that? Nikogo nie ma w domu. Nobody is home. Bądź cicho. Be quiet.